A ciebie zapraszam do mojego sklepu na w w w kropka ospanno kropka p l, gdzie czekają na ciebie gadżety razem z koszulkami. Nie bądź obojętny, koszulek jest coraz mniej, więc zgarnij jedną z limitowanych koszulek Ospanno Vibes. Cześć, witam cię w kolejnym odcinku G T A pięć Życie Gangstera. Zauważyłeś? Trzeci film w tygodniu, trzeci film kolejny i Życie Gangstera. Obiecałem, że troszeczkę bardziej przycisnę. Też widzicie, już takim mrocznym akcentem zaczynam odcinek, więc streszczam się. Łapy w górę, subek z dzwoneczkiem i wpadajcie na mojego Discorda. Na Discordzie, moi drodzy, będziemy rozmawiać. Mam nadzieję, że wieczorkami będziecie wbijać i ze mną gadać. A teraz widzicie, szybkie przywitanie. I teraz jest akcja. Dostałem wiadomość totalnie chwilę temu. Lee został porwany przez policję, to znaczy się został aresztowany i znajduje się w komisariacie na Mission Row. Tutaj moi znajomi pomogli mi troszeczkę sfejkować wezwanie i za lada moment powinien zjawić się właśnie tutaj policjant, którego mam plan porwać. Mam nadzieję tylko, że mi się to uda, że nic znowu, znowu nie zrobię, żeby nie wyszło. Wiecie, mam w ostatnim odcinku to tam troszeczkę gleb zaliczyłem na tym hakuczu. Czekam na tego delikwenta, aż się pojawi. Wdrapałem się na dach, żeby troszeczkę lepiej widzieć, kiedy nadjedzie ten policjant. Moje źródła właśnie mówią, że na tą stację często sobie ktoś wpada na sławnego Ponczusia. O, jest, jest nasz Ponczuś tutaj. Pięknie. Poczekam, aż wejdzie na stację, wtedy przebiegnę szybko za stację i... O, dobrze staję. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Wykorzystam to. Dobra, wszedł. Szybko biegnę. O, dobra, zrobimy to tak. Schowam się tutaj za radiowozem. I mu wyskoczy, jak wyjdzie. O, wychodzi ze stacji. Nie wsiądzie do auta, ale to zrobię, moi drodzy. Zobaczcie. Wsiada.
O kurde!
Nie odzywaj się. Ciii, cii. Słyszysz?
Mm.
Ciii. I teraz zrobisz tak. Pojedziesz na tamtą farmę. I odłóż radio.
Mhm.
Jeżeli coś naciśniesz, rozwalę ci łeb. Bez głupich ruchów, gościu. Wjedź tutaj do tego rowu. No, powoli, powoli. Teraz wysiądziesz. Powoli. Na kolana. Się nie odwracaj, rozbieraj się. Super. Dobra, jeszcze kamizelka. Super. Teraz ten gościu sobie trochę pośpi, a ja za czas, dopóki się nie obudzi, to troszeczkę sobie jego poudaję. Mam nadzieję, że kolor skóry mnie nie zdradzi. Myślę, że jak założę kominiarkę, to nie będzie większego problemu. Dobra, czas się przebrać szybciutko. Jak wam się podobam w odsłonie policjanta, pożyczam jeszcze auto tego naszego koleżki i udamy się na komisariat w Los Santos. Teraz trzeba się totalnie skupić. Nie mogę się spalić przede wszystkim. Muszę tam bardzo ostrożnie wejść na ten komisariat i na razie tylko zobaczyć, czy Lee rzeczywiście tam jest. Nie mam żadnej wtyki, więc wszystko biorę w swoje ręce. Najgorzej to chyba będzie z kodami policyjnymi, bo ich totalnie nie potrafię.
Zresztą zobaczymy, jak będzie. Pewnie się teraz zaskoczyliście, że jest dzień. Niestety kilka spraw się pokomplikowało, bowiem tamten policjant się obudził i musiałem jakoś inaczej załatwić sprawę. Teraz go pilnuje dwójka przystojniaczków, którzy nie pozwolą mu się tak szybko podnieść. I postanowiliśmy na radiu zgłosić, yy, oczywiście udawając na tą osobę, że pojawimy się rano, bo prowadzimy jakieś prywatne sprawy, mamy do załatwienia, więc teraz kieruję się na komisariat. Troszeczkę się stresuję, bo teraz będziemy musieli udawać policjanta. Widzicie? Już coś się dzieje, już jakieś radiowozy jeżdżą. Tutaj też leży jakiś radiowóz. No nieźle. Czołem.
Dzień dobry.
Witam.
Dobry, dobry.
Dobry.
<coughs> Wybaczcie, rozchorowałem się. Tutaj ja, Johnson.
Może kawki?
Hmm. Dlaczego tak w masce?
O, szef chciał, wiesz, też taką teraz akcję mamy i w każdej chwili mogę być potrzebny, więc nie chcę się zdradzać. Ten, no słabo się czuję, mój głos też taki słaby trochę.
Rozumiem. Chyba rozchorowany.
No słuchajcie, gdzie mamy cele? Tak zapomniałem się zapytać.
Chodźcie, zaprowadzę.
Tak. No dobra. Hmm. Cześć chłopaki, nie widziałem was.
Witaj.
No, cześć, cześć.
Hej.
Dużo was tutaj dzisiaj. Sporo. Ja pierdzielę, ale się wkopałem.
Przerwę poranną.
Tutaj jest chyba z dwudziestu policjantów. Fajnie, bo już ktoś mnie prowadzi. Nie skapli się, że wcale to nie jestem ja tym policjantem i kieruję się na górę. Kiedyś były tu na dole, co nie?
Remont wszedł komendy.
Już na pewno nie ma.
Tutaj po lewo masz do wyboru, do koloru.
No dobra, dobra, muszę sobie je popatrzyć. Wszystkie zamknięte, co? Jakiś kluczyk do nich mamy?
Yy, są otwarte z reguły, jak nikogo tam nie ma.
Mhm. Ale któraś musi być na pewno zamknięta, nie?
No sprawdzę, bo nie pamiętam, szczerze powiedziawszy.
Dobra, ja sprawdzę tam szóstkę na razie. Hmm, tutaj czysto. Nikogo nie widzę.
Dawaj, dawaj, mam akcję, mam akcję.
Co?
Johnson, dawaj, dawaj, szybko, akcja jest.
Co się dzieje? Co, co? Co się dzieje?
No akcja jest, dawaj, dawaj, szybko, szybko.
Ale to mam z wami jechać?
Tak, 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 szybko, raz, dwa, trzy, szybko, natychmiast.
Tak, masz z nami jechać, natychmiast.
Wszystkie jednostki.
Ty, moi drodzy, co się dzieje? Ja tutaj chciałem zobaczyć, czy jest celi, a tutaj jakaś akcja i mnie biorą na akcję policyjną, ja nawet nie jestem policjantem. Co się dzieje? Władowałem się w jakieś gówno. Dobra, <laughs> muszę, muszę teraz próbować. Eee, zmieniamy serię na życie policjanta sezon drugi. Tak jest, dobra, wsiadam tego gościa. Co się dzieje?
Nie wiem.
Gdzie ta akcja?
Jakiś sklep robią napad na sklep.
Sklep robią, dobra. Ale tutaj jest, tutaj chyba jest jeden. O, tu, tutaj, tutaj, tutaj. Strzelają do nas, ty! Chowaj się, głowa nisko! Ty wsiadają do auta! Chowaj się! Jedź za nimi, za nimi! Kurde!
Jacyś rabusie, co? Uciekają przynajmniej.
Dokładnie, dokładnie.
Dawaj za nimi, dawaj za nimi.
Jeden, jeden.
<laughs> Jaki ten policjant jest śmieszny. <laughs> Jedziemy za nimi. Trudno, już się wpakowałem w to gówno, ale przynajmniej wzbudzę teraz dodatkowe zaufanie tych policjantów i mamy chyba walniętą oponę. Co jest?
Do wszystkich jednostek dokładam kod czarny na ucieczkę.
Co to jest kot czarny?
Że możemy użyć broni palnej.
Dobra, dobra, dobra. Broń parna. Ty dostał chyba ode mnie jeden. Jest ranny. Czekaj, co się dzieje? Gdzie ty jedziesz? Tam za nami są. Nie widzisz ich? Znaczy...
Wykiwali.
Jak wykiwali? Przyjechałeś obok nich. Tu jest. Strzelają do nas. Czemu nie uciekają? Oponę zniszczyłem. Ty chyba nie mogą jechać. Wysiadam. Dostał. Jeden dostał. Ty! Co jest? To nie byli oni? Cholera! Gdzie jest pościg? Kurde. Moi drodzy, chyba zgubiłem pościg, bo to nie są ci goście. Pomyliłem i...
Kurde!
i...
Zawracaj!
Co się stało?
Nie ty goniłeś!
Jak to nie tych?
Strzelamy.
<laughs> Dobra, dobra, jedź za nimi, jedź za nimi, jedź za nimi. Gdzie oni są?
Doki, doki, doki. Przed nami gdzieś.
O, tam jadą, tam jadą radiowozy, tu muszą być. Tutaj, tutaj wysiadli, wysiadli. Nie mogę ich trafić.
Się kryj w takim razie. Nie wychylaj się.
Tam, tam strzelał, tam strzelał, tam strzelał. Dobra, muszę ich załatwić teraz. Bo się na mnie skupią, walą do mnie, dobra. Muszę się skupić teraz na nich. Do wody skoczyli, kurde. Nie no, muszę się wkupić w łaskę policji, muszę ich chociaż jednego zdjąć. Tutaj biegnie, tutaj! Tam był, tam był. Jeden nie żyje! Do mnie skurczybyki nie będą strzelać.
Pisałeś się tym razem.
Dobra robota.
Dzięki, dzięki, dzięki. Jeden chyba nawiał, ale mamy jednego.
Widzi ich ktoś?
Ciśniemy go i będziemy mieć drugiego spokojnie.
Kwestia kilku dni.
Dobra.
Uff.
Proszę je na doki.
Dobra. Chyba nie ma sensu, co? Ja to chyba muszę jechać na komisariat, bo trochę się... O! Tam jest! Ale mam plan, moi drodzy. Ale mam plan, wezmę auto. Kurde, zabiłem dwóch policjantów podczas tej akcji. Dawaj.
Co jest?
Wpadnij pod koła! To nie moja wina!
Coś ty zrobił?
Wpadł mi pod koła, ty!
Dobra. I, i tak go nie lubiłem, spokojnie, jedź.
Dobra. <laughs> No trudno. Tak się to robi. Muszę dorwać resztę policjantów. O, tutaj są. Ej! Oficer down! Po, kolejny oficer dostał. Yy, sugerowałbym wracać na komisariat już, jak go nie ma, jak go macie. To nie wiem, ja mam tu rannego oficera. Chyba martwego.
Zajmijcie się nim, ja zostanę z nim.
Ale to co?
Wezmę E M F-a, spokojnie.
Strzela! Dobra, jest martwy. Ja pierdzielę, co tu się stało? Gościu odwalił ładne kino. Unieszkodliwiony. Uff, mamy to. Ale chyba kosztem dużo oficerów, co?
Ale i tak dobra robota.
No nie, chyba trzeba wezwać zespół medyczny i co? Ja wrócę na komisariat. Muszę, muszę sam odpocząć. A to czemu tak?
Bo jeszcze żył.
Ten gość jest niemożliwy, ja pierdzielę, ale właśnie tak działa policja w Los Santos, moi drodzy. Właśnie tak to wygląda. Ja wcale nie jestem lepszy, bo odpaliłem trzech policjantów teraz, ale no niestety tak działa policja. No dobra, trzeba zawijać na komisariat. Czym prędzej. Potrzebuję jakiś sprawny radiowóz. Ktoś ze mną jedzie na komisariat?
Dobra, ja, ja z tobą pojadę, Johnson.
Tu jest jakiś yy, radiowóz.
Ustąpię wam go, pojedźcie, ja z- zobaczę tych przestępców.
Dobra.
Kieruj.
Ale jaja, co?
Jeszcze jakie? Dawno takiej akcji nie było.
Uff, no. Dwójka przestępców, takie kino.
No, tutaj to codzienność praktycznie.
No, przecież wiem, pracuję z wami. Dobra, muszę jechać na komisariat. Mam dojść tego dnia. Muszę sprawdzić jeszcze te cele.
No, dokładnie.
Którędy się tam wchodzi? Teraz nie mam głowy do tego, żeby pamiętać.
Teraz coś sobie zaparkuj i ci zaprowadzę.
Dobra, dzięki. Jak tam wszyscy żyjecie?
Johnson, bohater dnia!
Trzymamy się.
Miałem farta.
Świetnie się spisałeś.
Normalnie pracownik miesiąca.
Mhm. <laughs> No, jakby jeszcze wiedzieli, kim ja jestem, <laughs> to bym był więźniem miesiąca. Zobaczcie, czy nie ma jakichś więźniów w celi.
A do czego ci to potrzebne?
To, szukam takiego jednego.
Jedynka pusto.
Jasne.
Dwójka pusta. Patrzcie, jak się mnie słuchają, co? Teraz szukają dla mnie więźniów. Została ostatnia cela. Miejmy nadzieję, że Lee tutaj jest.
Aha.
Czwórka pusta.
No to ładnie.
Została tylko trójka.
A, co się stało, słuchajcie. Bo tu był taki więzień, taki Lee podobno. Co się z nim stało?
Właśnie...
Podobnie skonwojowano, z tego co słyszałem.
Konwojowany dokąd?
No do więzienia.
Nie wiem, czy nawet konwój jeszcze trwa. Powinien trwać.
Albo na inną jednostkę, albo do więzienia.
Ja muszę sobie zrobić przerwę po tej akcji. Dzięki panowie za dzisiaj.
Pewnie.
Też dziękujemy.
Miłego dnia.
Dzięki wielkie również.
Miłego
Żegnam się.
Miłego.
dnia.
Tego się nie spodziewałem, kurde. Myślałem, że ten nas zakichany Lee będzie siedział na tym komisariacie, ale przewożą go, więc nie mam czasu do stracenia. Najchętniej to bym teraz jakąś C cztery rzucił i miał mniejszy pościg za chwilę, ale teraz, teraz już muszę zwołać resztę ekipy i starać się odbić Lee. Jeżeli Lee wpadnie, możemy stracić naszą pozycję i możemy zrobić sobie dodatkowy kłopot. A więc moi drodzy, bardzo wam dziękuję. Jeżeli się podobało, łapa w górę, subek dzwoneczkiem. W kolejnym odcinku staramy się uratować Lee. Czy wyjdzie? Zobaczcie sami. Hej!